Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku seria, której długo nie było, czyli
Rzuty karne.
Zaczynamy. Widzowie, ja celuję lewy dolny. I jak coś, to gramy do 5. Prowokuję, prowokuję widzowie. Sami to widzicie, że on prowokuje. On prowokuje. On wie, gdzie on chce strzelić. No ja...
Było?
Było.
Teraz widzowie ja strzelę. Prowokuję.
Ale wyciągnięty! Widzowie, już bramkarz na bramce. Teraz może ja tak z mu walnę. Tak prawo okienko. Prawo okno. Bramkarz przygotowany?
Tak.
Su! Widzowie, on nie kuma tej gry.
Teraz ja znowu strzelam, widzowie. Prowokuję.
Ej, no skąd ty strzelasz, chłopie? To masz punkt przecież. Nie? Daj.
Gównianie z celowego.
<laughs> Totalnie. Widzowie, teraz pewne.
Robi panienką w środek, ale pewnie nie wiem, czy tam tu.
Środeczek, środeczek, okej? On już tak sobie myślał, a ja mu strzelę bardzo mocno w lewy dolny róg. Dobra. <laughs> Nie stało, widzowie. Widzowie, będzie powtórzona jedenastka, ponieważ nasz bramkarz dostał w twarz, ale brawa dla niego za ładną obronę. Więc widzowie, uznajemy, że bramkarz obronił. No i teraz on będzie wykonywał tą jedenastkę. Widzowie, strzelamy.
Bo to jak strzelić, to wygrywa?
No nie, bo gramy do 5, jest 2-0.
Ale tak jest, że jak teraz strzelisz, to...
Gramy do 5 strzelonych, widzowie. Widzowie, on się teraz będzie bał się rzucać do góry, więc ja mu strzelam jakiś może prawy lub lewy górny róg bramki. Bobek.
Jezu, bo siły, ale są siły, dawaj. Spokojnie, nie walnę ci. Po ziemi będę strzelał. Nie ma. Kurde. Broń Bobek, nie bój się. Dawaj. Widzowie, chyba była nie odblokowana, więc mi nie nagrał jedenastki, więc strzelam mu jeszcze raz w to samo miejsce. Co chciałem. 3-0. Dobrze. Stop karnych.
Widzowie, strzelamy tam
Panienką w środek.
I już powiedziałam, gdzie strzelam.
Dobra. Widzowie, więc widzowie, lecimy. Nie! Ty sobie myślisz, że ty mnie panenką zaskoczysz, widzowie. Zamyślał to jemu precyzyjny strzał gdzieś po ziemi. Przestań, dobra, Bobek. Nie będę ci strzelał mocno, okej? Wiem, że masz stresa przed tym, ale nie będę ci...
4-0?
4-0.
To jest tą jedną kontaktową. To jest tą jedną kontaktową. Jeżeli teraz mój brat strzeli...
Jeżeli teraz trafię, to już wygrywam. Ale teraz... Jeżeli teraz trafię i wygram to 5-0, dla pocieszenia mój brat będzie mógł sobie otworzyć samemu taką właśnie gazeteczkę, gdzie są dwie saszetki z klubowych mistrzostw świata, która ta kolekcja mu się podobała, ale jej nie zbieraliśmy.
I ta jest ta jedna limitka.
Jakaś fajna limiteczka.
7 plat.
Jest 7 plakatów, tak jak wspomniał już nas podglądniś. No i ma tutaj pocztóweczki. No jak teraz trafiam, to on sobie to sam otworzy.
Ale ja zgaduję.
Wie, będę wygrywał 5-0, a to się często nie zdarza. Więc musimy z jakimś estetycznym, bardzo ładnym strzałem. Patrzcie na to. Oj, oj, oj! Nie trafiłem!
Dobrze, że to.
<laughs> To nie było mocne. Widzowie, teraz bronię i mu strzelam, nie? O kurde, nie! Jak przeleciało! Ja wiedziałem, że on strzeli. Dobra, widzowie, teraz 5-1 z nim będę wygrywał. Robimy powtórzone karne, czy nie? Dobrze. Więc widzowie, teraz był hamem, więc my mu zrobimy to samo. Su! On ma karne. Jak się czujesz? Jak się czujesz?
Dobrze.
Więc wiesz, że teraz sobie to otworzysz, tak?
Ale gdzie? Tu?
To na jakimś takim fajnym miejscu.
To do domu chodźmy na białym.
Dobra. Jak widzicie, Bobek już jest w domku i samemu otworzy sobie tą gazetkę. Czekaj, ja ci tylko pomogę ją otworzyć estetycznie.
Dobra. Dobra.
Tutaj od tyłu jest taka klapeczka, jak wiecie. Ją można otworzyć.
Jej, a w ogóle?
I teraz niech sobie wyjmie tą saszeteczkę. I czy potrzebujesz folijki na limitkę?
No.
Dobrze. Więc my mu widzowie po folijki lecimy, nie? Folijki już mamy, ale widzowie ten karny, kurde, chciałem się z nim pobawić. Wiedziałem, że on tam strzeli, ale kurde, za późno się rzuciłem. Ale pamiętajcie, że dzisiaj będzie też przewrotka Cristiano Ronaldo o godzinie 19. Widzicie, już tutaj ma
Ale na początku sobie obejrzymy gazetkę. Chyba nie, gazetka będzie potem. I uwaga, kartą limitowaną jest Estavo, jakoś tak.
Estawio.
No, Estavo.
Teraz ją sobie włoży do folijki.
I jest już.
Pokaż, jak ładnie. A widzowie, teraz Bobek przejdzie do otwierania dwóch saszetek. Usiądź sobie.
Tutaj są te dwie sasetki.
Pokaż dwie saszeteczki. I teraz sobie otworzy pierwszą saszeteczkę.
Jedna. Dobra, otwieram tą. I pierwszą kartą jest Neuer. Tutaj kodzik.
Tutaj dalej jest taka karta, jakiś. On nie ma licencji tutaj. Dalej. Tutaj Nkunku jest.
I to jest zawodnik z klubu, który zwyciężył w tych rozgrywkach.
No.
Chelsea.
Dalej jest jakiś tam AC Wąt, tak?
Pokaż.
AC Wąt, tak?
Adam Mitchell.
No.
Powiedz, co ty? <laughs>
Ale mi chodziło o klub.
Aha.
Nie. Tutaj Jon Marin. I ostatnia saszetka. Oby coś w niej było. Tutaj Goldena nie będzie, ale tutaj jest jakiś bramkarz. Tu kurde spadło. Dalej jest
Pokaż do kamery.
zawodnik.
To jest Kim z Bayernu Monachium.
No. Dalej kodzik
Kodzik. A jak widzowie widzicie, mamy nowe podświetlenie, a podświetlenie jest z sklepu.
Axel.
Dokładnie jest takie fajne podświetlenie. Jeszcze mamy statywik i jutro przyjdą.
I mikrofoniki dwa małe.
Takie dwa fajne.
I tutaj dalej
Kingsley... Nie, nie.
nie, to jakiś nieznany. I dalej Erling Haaland.
Pokaż. Możesz sobie włożyć do folijeczki, nie? Erlinga czy nie?
No dobra, w sumie to jest bazówka.
No to dobra, to jak nie, to nie. I oczywiście widzowie zostawiamy sobie jedną saszetkę, znaczy jedną folijkę z saszetek, którą włożymy
I dalej jest ten zawodnik.
sobie do naszej puszeczki, gdzie zbieramy wszystkie folijki.
I ostatni to bramkarz.
Bramkarz widzowie, a teraz Ignacy przejrzy sobie.
Gazetkę. Tutaj prezentacja klubowych mistrzostw świata.
Tutaj. Dobra, to nie będę wam pokazywał stron, tylko będę czytał.
No to czytał, to chcesz czytać.
Nie, to sobie przejdę, nie? Najdrożsi Polacy. Lewandowski tylko.
A na następnej stronie są
Plakaty. Wojtek Szczęsny, Harry Kane, Lamine Yamal, Erling Haaland. Nie, to nie jest Ronaldo. Messi. Drużyna PSG wygrała Ligę Mistrzów. Druga strona Leo Messiego.
jest Luis Figo.
No i jeszcze tam był. I no i druga strona Erlinga Haalanda i tutaj też lewy Harry Kane. Czekaj, i tutaj.
No i na końcu są.
I jeszcze tutaj szybka wiadomość, że dla tych, którzy zbierają FIFA 365, wyjdzie nowa kolekcja 16 września tego roku. No i to by było na tyle gazet.
Jak? Podobała się gazeteczka?
Tak.
Opłacało się ją kupić?
No. I jeszcze kosztowało 15,99.
No i widzowie, zaraz pewnie wpadnie film przewrotki Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Dobra.
A takie filmy tylko na kanale Kut!
Janek Kut.
Subujcie kanał Janek Kut. Siema. Subujcie, subujcie.